Formuła jeden to świat detali. Detali, które kryją w sobie ułamki sekund. Detali, które dodane do siebie mogą zrobić różnicę między zwycięzcą a przegranym. W końcu detali, za którymi kryć się mogą tak zwane szare strefy, luki w przepisach i właśnie dwóm takim lukom w tegorocznej rywalizacji przyjrzymy się za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest wtorek, drugiego sierpnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Tegoroczna rywalizacja odbywa się według zupełnie nowych zasad technicznych, zasad bardzo ciasnych, zasad napisanych w konkretnym celu, żeby ta rywalizacja była jeszcze bliższa, zasad, które nie dają zbyt dużego pola do interpretacji, nie dają zbyt dużego pola dla kreatywności inżynierów, żeby było zabawniej. Na czele tego zespołu, który pracował nad tymi samochodami, stanął Ross Brawn, człowiek, który pod swoim nazwiskiem ma tytuł wywalczony dzięki największej chyba w historii tego sportu luce w przepisach, tak zwanemu podwójnemu dyfuzorowi. Dzisiaj przyjrzymy się natomiast temu, co było możliwe do znalezienia w tegorocznych przepisach i na początek taka mała sugestia, dlaczego tegoroczne przepisy zostawiają tak mało pola do interpretacji i kreatywności. Już Wam o tym mówiłem, ale powtórzę dla tych, którzy być może są nowi. Cały samochód został podzielony na trzydzieści kilka stref określonych w przestrzeni. Każda z nich została dokładnie opisana współrzędnymi X, Y, Z. Każda z nich została dokładnie opisana zestawem przepisów, krzywizny, odległości. To wszystko jest zawarte w tegorocznym regulaminie technicznym. Dlatego na początku, kiedy po raz pierwszy przeczytano ten regulamin, wielu projektantów, na przykład Adrian Newey, powiedziało, że nie da się z tym pracować, nie da się zbudować czegoś super kreatywnego, że wszystkie samochody będą podobne do siebie, każdy będzie jeździł tak samo i nie ma tutaj takiej dużej ekscytacji, ale czas pokazuje, że to się nieco zmieniło. Ross Brawn w swojej książce napisał o tym, że ten regulamin przez jego zespół był czytany wielokrotnie. Najpierw raz, żeby zrozumieć go tak wprost i literalnie, stworzyć jakiś taki podstawowy model, a potem jeszcze kilka razy szukając tych wszystkich luk w przepisach. I taką lukę w przepisach już na starcie tego sezonu pokazał zespół Aston Martina. Zwykle mówię o tych dużych, dzisiaj będzie o tym mniejszym, o Aston Martinie, o którym jest głośno, ale z innych powodów. Taką lukę w przepisach Aston znalazł w obszarze tak zwanego T-Traya czy Biba. To jest ten obszar, który tutaj nieco podświetliłem. Przepisy konkretnie mówią, jak ten obszar powinien być zbudowany, jak powinien łączyć się z obszarem podłogi. Natomiast zabrakło tam jednej konkretnej sugestii, Jak te krzywizny na styku podłogi i biba mają się ze sobą łączyć. W domyśle miała być to jedna krzywizna, tam określono promień tej krzywizny, natomiast inżynierowie Aston Martina wykazali się ogromną kreatywnością i oni wykorzystali dwie krzywizny na polu łączenia, dzięki czemu powstało drugie skrzydło w obszarze tego biba czy T-traya. Mówi się już o podwójnym bibie. I to jest rozwiązanie, które daje co najmniej dwie korzyści. Jedna z nich pozwala na wygenerowanie dodatkowej ilości docisków przedniej części podłogi, co jest ważne, bo tegoroczne samochody tego docisku z przodu miały mieć mniej ze względu na te obdarte z łopatek przednie skrzydła. Kolejna rzecz, na tych bardzo ostrych krawędziach generowane są wiry, które później odpowiednio zarządzane pomagają pracować tej podłodze, pod którą znajdują się kanały doprowadzane do dyfuzora, powodują, że tego docisku jest po prostu więcej. I to był pierwszy moment, kiedy Aston Martin zaskoczył wszystkich i to jest rozwiązanie, które na pewno działa. To jest rozwiązanie, które jest warte uwagi. A skąd to wiemy? No wiemy to stąd, że wkrótce później takie zespoły jak Ferrari czy Red Bull zastosowały te same rozwiązania u siebie. Tutaj widzimy Ferrari taką dodatkową łopatkę. Ten drugi element, podobnie ten element pojawił się przy aktualizacji samochodu Red Bulla do wersji R B osiemnaście B. Niezwykle istotnym elementem z punktu widzenia możliwości podążania samochodów za sobą jest tylne skrzydło tegorocznych bolidów, dlatego skupię się na jednym z elementów tylnego skrzydła, na elemencie łączącym górny płat z bocznym płatem. Pozornie nieistotny element został również bardzo skrupulatnie opisany w tegorocznych przepisach. Jest to pojedynczy obszar bez otworów. Ma on zawierać nie więcej niż dwie zamknięte sekcje i co ważne, krzywizny są konkretnie określone w tym elemencie. To wszystko ma powodować, że tego brudnego powietrza z tyłu nie będzie tak dużo. No i teraz porównajmy, jak wyglądały zeszłoroczne tylne skrzydła z tegorocznym tylnym skrzydłem, ze szczególną uwagą właśnie na ten obszar połączenia, przejścia pomiędzy górnym płatem a bocznym płatem. Zeszłoroczne tylne skrzydła miały tutaj taką dodatkową ścianę. Ten boczny element sprzyjał generowaniu dodatkowego docisku. On przeciwdziałał temu, żeby to powietrze spływając po, z górnego płata po tym bocznym płacie nie pozwalało na wygenerowanie tak dużej różnicy ciśnień między górną a dolną powierzchnią. W tym roku to się zmieniło. To była zmiana bardzo przemyślana. To była zmiana, która miała zerwać z tym generowaniem brudnego powietrza, z tym, żeby samochody nie mogły podążać za sobą w tej niewielkiej odległości. No i tutaj, żeby tak wizualnie Wam pokazać, jaka jest różnica, zdjęcie tych starszych konstrukcji, które korzystały właśnie z tych dodatkowych elementów zabezpieczających górne płaty tylnego skrzydła. I myślę, że widzi... Jestem przekonany, że widzicie na tym zdjęciu, jak układa się ten pióropusz. Te zdjęcie z awarii jednostki napędowej. Takie zdjęcia zawsze pozwalają lepiej zobaczyć, co dzieje się z przepływem powietrza za samochodem. To widać w symulacjach, to widać w tunelu. My mamy rzadko okazję to zobaczyć i zobaczcie, właśnie poprzez to, że ten Boczny element jest tutaj umieszczony, to powietrze wiruje w dół i właśnie trafia w obszar, gdzie znajduje się kolejny samochód, tworzy ten obszar brudnego powietrza. W tym roku zerwano z tym, zerwano dość skutecznie, co widać na zdjęciu z innej awarii, to jest tegoroczna awaria Baku, konkretnie samochód Charlesa Leclerca i zobaczcie, że ten pióropusz dymu kształtuje się zupełnie inaczej. Jest on wyrzucany w górę właśnie dzięki temu, że te końcówki tylnego skrzydła, te elementy łączące to przejście jest ukształtowane w bardzo łagodny sposób. Nie ma tutaj ostrych krawędzi i nie ma tego dodatkowego elementu, który by generował docisk, a jednocześnie generował to brudne powietrze. Ale tak wyglądały tylne skrzydła do Grand Prix Węgier. Na Węgry zespół Aston Martina przywiózł zupełnie nową koncepcję tylnego skrzydła. Inżynierowie bardzo często lubią wracać do starych pomysłów, lubią je odtwarzać za pomocą nowych zasad i to właśnie zrobili bardzo kreatywni inżynierowie Aston Martina. Trzeba ich za to pochwalić. Oni stworzyli taki boczny, dodatkowy element zabezpieczający ten przepływ, generujący większy docisk na tylnym skrzydle takim bardzo wymyślnym kształtem. Oni podeszli do tego wszystkiego zupełnie inaczej niż, niż wszyscy, natomiast jest to legalne. F I A zaakceptowała taki projekt. Te wszystkie krzywizny, które tutaj widzicie i ten środkowy element, to są krzywizny zbudowane zgodnie z przepisami. To są krzywizny, w których te wszystkie wymiary odległości zostały zachowane. Dzięki temu to skrzydło generuje zdecydowanie więcej docisku. Ten boczny element, ta boczna ściana powoduje, że to powietrze nie ześlizguje się tak szybko z tego tylnego skrzydła. Ten docisk dzięki temu jest większy. Z boku widać to również bardzo dobrze. Ta ściana jest dość wysoka, całość tworzy takie płynne przejście do góry, więc przepisom jest zadość, czy stało się zadość. Natomiast ten element generuje również dużą ilość oporu, dlatego jest to tak zwany brudny docisk, ale taki brudny docisk może pomagać na przykład na takich torach jak na Węgrzech, na takich torach jak w Monako, czy być może zobaczymy to tylne skrzydło w Singapurze. Jaka jest przyszłość takiego rozwiązania? Czy podobnie jak ten podwójny bip pozostanie i pojawi się w kolejnych konstrukcjach? Na pewno w przyszłorocznym e, wachlarzu możliwości takiego rozwiązania nie będzie. Jest ono niezgodne z duchem przepisów. Bezpośrednio w tych przepisach mamy również wytłumaczenia czy sugestie, dlaczego takie rozwiązania zostały e, zaakceptowane. I to rozwiązanie na pewno godzi w tego ducha przepisów. Ono generuje na pewno dużo większą ilość tego brudnego powietrza. Ono jest przeciwko temu kierunkowi, żeby ścigać się blisko, ale czy F I A zdecyduje się odebrać to rozwiązanie, Jeszcze w tym roku jakąś specjalną dyrektywą, tego nie wiemy. Na razie dopuściła je do ścigania, na razie nie było żadnego protestu i z tego, co udało mi się dowiedzieć, jeden z zespołów Wielkiej Trójki przed Spa będzie miał gotowy cyfrowy model takiego tylnego skrzydła, sprawdzi je w symulacjach, a jeżeli okaże się, że rzeczywiście zysk jest tam znaczny, pewnie zdecyduje się wprowadzić do rywalizacji, a przynajmniej zbudować i sprawdzić na torze. To są tylko próbki tej kreatywności, to są te próbki, na których zespoły zostały złapane lub które zostały nam pokazane. Ile takich rozwiązań na granicy przepisów, na granicy tych wszystkich stref znajdujących się w samochodzie i tych bardzo dokładnie określonych reguł się znajduje, tego nie wiemy. Ja zawsze jestem pełen podziwu dla ludzi, którzy potrafią znaleźć takie rzeczy i je wykorzystać. Mówiłem wczoraj, że w Aston Martinie niedzielę jeździ się dobrze. Odnosiłem się do sytuacji e, związanej z tym, jak ten zespół jest prowadzony, jakie ma wyniki, ale to pokazuje, że jest tam pewien potencjał, potencjał, który być może w kolejnych latach da dobre owoce. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że to była kolejna ciekawa lekcja technicznej strony Formuły jeden. Ja jestem przekonany, że przynajmniej bez próby zrozumienia tej strony technicznej sportu nie da się tego sportu rozumieć w pełni, dlatego takich wydań magazynu możecie spodziewać się więcej. Na tym kończę. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście, że komentujecie. Bardzo dziękuję za wszystkie dobre słowa. Widzimy się w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.